Dzień dobry, nazywam się Rafał Nejman. Po dziesięciu latach pracy z osobami chorymi na cukrzycę i insulinooporność stworzyłem markę Half a Meal. Dzisiaj odpowiem na kilka nurtujących pytań dotyczących naszych produktów. Oczywiście kluczowa kwestia to jest skład, no bo tak naprawdę zadajemy sobie pytanie, co to jest Half a Meal. Otóż Half a Meal dostarcza Ci pełnowartościowego białka i tłuszczów pochodzących z orzechów, czyli składa się on z białka serwatkowego i prochu orzechowego. Natomiast cała tajemnica w tym, jak to zostało dobrane i jak te produkty zostały zestawione. Co bardzo istotne, produkt słodzony jest stewią, więc możemy powiedzieć, że jest w pełni naturalny. Często dostaję pytania, skąd pomysł na markę Half a Meal, ale zastanów się, czy gdybyś mógł zjeść słodki posiłek i utrzymać dietę, czy nie byłoby łatwiej i zdrowiej. Minęło więcej niż trzy lata, to jakby wynika z tego, że dużo pracy poświęciłem na to, żeby wymyśleć, jak złożyć składniki tak, żeby węglowodany nie stanowiły problemu w tym słodkim posiłku. Half a Meal przeznaczony jest tak naprawdę dla każdego, kto dba o zdrowie, ale żeby to lepiej zrozumieć, podzieliłem to na siedem kategorii. Half a Meal dla diabetyków typu pierwszego. Jak wiadomo, intensywna insulinoterapia wymaga kontroli nad węglowodanami, dlatego stworzenie posiłku, w którym chory sam decyduje o tym, ile będzie węglowodanów, bardzo ułatwia kontrolę nad glikemią. Half a Meal dla diabetyków typu drugiego. W cukrzycy typu drugiego bardzo istotna jest dyscyplina i utrzymanie diety, która ma doprowadzić do często poważnego schudnięcia, a włączenie legalnego słodkiego posiłku bardzo podnosi prawdopodobieństwo ostatecznego wygrania z chorobą. Half a Meal w insulinooporności. Tutaj mamy do czynienia z problemami ze schudnięciem i z ryzykiem rozwoju cukrzycy typu drugiego. Dyscyplina i utrzymanie prawidłowej podaży węglowodanów albo stosowanie posiłków bez węglowodanów jest bardzo istotne i dlatego Half a Meal pozwala je kontrolować. Half a Meal w diecie odchudzającej. Tak naprawdę rozpoczynając walkę o utratę zbędnych kilogramów, zawsze cierpimy na brak produktów, które lubimy. Włączenie legalnego słodkiego posiłku, który potrafi być w diecie, bardzo nam ułatwi cały ten proces. Half a Meal dla podróżników. Tak naprawdę w ramach testów nasze produkty były już na wyprawach campervanów w Maroko i innych dalekich krajach. Są idealne dlatego, że zajmują mało miejsca, nie wymagają specjalnych warunków przechowania i bardzo łatwo i szybko je przygotowujemy. W dzisiejszych czasach wszędzie biegiem, wszędzie pędzimy. Tak naprawdę nie mamy czasu na przygotowanie posiłku. Half a Meal pozwala nam ten czas skrócić do dosłownie kilkunastu sekund, a przy tym utrzymać dbałość o zdrowie.
Pracuję kilkanaście godzin, wracam do domu wieczorem, nie mam czasu na przygotowanie i to powoduje, że zamawiamy jedzenie, które jest przetworzone i to niszczy nasze zdrowie. Half a Meal potrafi wyjść z tego problemu, dlatego że przygotowanie posiłku w pracy będzie trwało kilkanaście sekund. Podsumowując, prawidłowo zbilansowany, zdrowy posiłek potrafi pomagać, potrafi wspomagać leczenie, potrafi wspomagać ciężkie procesy i wyrzeczenia i potrafi wspomagać Ciebie w pracy. Kategorii, dla których on jest przeznaczony, jest oczywiście znacznie więcej. Powiedziałem o plusach, ale oczywiście trzeba powiedzieć też o minusach. Na pewno produkt nie jest narkotyczny i nie da się porównać wrażeń ze spożywania z posiłkami przetworzonymi czy fast foodami. Ale to tylko dlatego, że nasze intencje były szczere. Smak Cię uzależni. Po pierwsze, zjedzenie słodkiego posiłku daje Ci satysfakcję, co powoduje, że nie będziesz szukał dodatków. Po drugie, zestawienie tego posiłku jest takie, że tłuszcze i białka, które są w nim zawarte, hamują głód, więc ta satysfakcja będzie utrzymywała się przez długi czas. Właściwie niczego innego nie potrzeba do tego, żeby utrzymać się w dyscyplinie. Musisz pamiętać, że to deficyt kaloryczny odchudza, a nie cudowny produkt, ale zamiana posiłku przetworzonego albo jakiegoś fast foodu na half a meal na pewno wpłynie pozytywnie na efekty, które można osiągnąć. Odżywka białkowa to jest białko. Half a Meal to jest białko i tłuszcze. Pomyśl, kiedy ostatni raz piłeś szejka, w którym były orzechy nerkowca i migdały. Bardzo często drugi posiłek czy drugie śniadanie traktujemy jak przekąskę, gdzie chcąc utrzymać zdrowie zjadamy jakiś na przykład jogurt czy jabłko. I to powoduje, że nasz głód wieczorem ciągnie nas do lodówki. Zjedzenie half a meala na drugie śniadanie powoduje, że mamy pełen, pełnowartościowy posiłek i będzie to pozytywnie wpływało na zmniejszenie wieczornych ciągot. Mam nadzieję, że rozwiałem wszystkie Twoje wątpliwości, natomiast jeżeli byłyby jeszcze jakieś pytania, to jesteśmy do Twojej dyspozycji. W podziękowaniu za to, że przebrnąłeś przez cały film, na kod zdrowie odbierzesz swój rabat przy pierwszym zamówieniu.